Dzień dobry. Słuchasz podcastu Turkusowe Poranki z Syreną. A ja jestem Syreną, która chciałaby cię otulić błękitem. Jeśli słuchałaś poprzednich odcinków, to wiesz, że Syrena wróciła z podróży po Ameryce Południowej, że zakończyła swój niemal roczny program regeneracji duchowej i psychicznej. Co dalej? Czy Syrena zawija do portu? Czy Syrena decyduje się zakończyć swoje przygody? A może dopiero zacznie nową przygodę? Co dalej z podcastem Turkusowe Poranki? Na takie pytanie odpowiem w dzisiejszym podcaście. Ale oprócz tego pomedytujmy sobie troszeczkę nad tematem, czy w ogóle istnieje coś takiego jak kres, meta, czy podróż w ogóle się kończy. Jeśli miałabym być szczera, to prawdę powiedziawszy, ja nigdy nie pragnęłam przygody. Kiedy wyruszałam w moją podróż po raz pierwszy jakieś 5 lat temu, to moim jedynym celem było odpoczęcie. Ja chciałam wypocząć porządnie, zregenerować się i pomyśleć, co zrobić ze swoim życiem. I w taki sposób podczas wakacji zostałam hipiską z Kanarów, z jaskiń, ze szlaków, z dzikich plaż. I zamieniłam się w syrenę. Moim jedynym marzeniem, kiedy już dalej wyruszałam w moją podróż, kiedy już zdecydowałam, że nie wracam do normalnej rzeczywistości, było znalezienie domu, miejsca, w którym mogę zacumować, zbudować dom, mieć swoją bazę, w której mogłabym sobie spokojnie tworzyć, gdzie byłabym otoczona piękną przyrodą i pięknymi ludźmi, z którymi mogłabym współtworzyć. Chciałam mieć piękny widok na ocean. Taka była moja fantazja. I co jakiś czas ta fantazja wraca. Cały czas chcę gdzieś usiąść, ustabilizować się i coś stworzyć, skupić się na jakichś działaniach, bo dla mnie tworzenie jest najważniejsze. To jest kwintesencja mojego jestestwa. Bez kreacji nie istnieję. Kiedy przybyłam na Sycylię, też taki był plan, że mieliśmy z moim partnerem znaleźć tam ziemię, osadzić się i stworzyć sobie dom. Wracaliśmy niestety w bardzo złych okolicznościach, gdyż jego tata wtedy umierał, była ciężka pandemia i rzeczywistość bardzo oporowała, nie chcąc nam pozwolić tam nigdzie osiąść. Działy się takie dziwne rzeczy, które trudno mi wyjaśnić, że za każdym razem, jak tylko jechaliśmy gdzieś szukać tej ziemi, szukać tej swojej ostoi, to za każdym razem komuś z nas coś się działo. A to ja byłam zatruta, a to moja kotka wymagała jakichś kroplówek, a to mój partner dostawał jakiegoś postrzyku w plecach i nie mógł się ruszać przez kolejne miesiące.
W końcu jego mama dostała zawał, a na koniec zaginęła moja kotka. I to był dla mnie taki sygnał właśnie od wszechświata, że to nie jest moje miejsce. I co ja teraz takiego robię? Kiedy ja wróciłam już z tej Ameryki Południowej, taka nakarmiona, taka pełna energii, z taką wiarą, że ja mogę coś zdziałać, ale znowu z potrzebą, żeby usiąść gdzieś na miejscu, żeby skupić się, żeby zacząć rozwijać swoje pasje, żeby coś napisać, coś namalować, to ja postanawiam, że wracam z powrotem na Sycylię. I znowu wracam do takich niezbyt ciekawych okoliczności, bo tym razem to mama mojego partnera ma raka, więc raczej też nie zapowiada się wesoło. I dzisiaj rozmawiam z moim partnerem, a on mi mówi, że znalazł kawałek ziemi i że chce mnie tam zabrać, żebyśmy obejrzeli. No to już zapala się oczywiście czerwona lampka. Co nas tam czeka? Komu z nas coś się stanie? A może tym razem rzeczywistość będzie chciała? Może tym razem wszechświat mi powie, teraz już możesz. Ale może znowu dostanę jakieś ostrzeżenia mniej lub bardziej brutalne od wszechświata, że Sycylia nie jest moim miejscem na ziemi. Spróbuję. Pojadę tam, zobaczę ten kawałek ziemi, zwłaszcza że podobno jest piękny i przy rzece Alcantara, nad którą kiedyś muszę koniecznie ci nagrać jakiś audiospacer, bo jest tak magiczna, że chyba jeszcze takiej rzeki magicznej nie widziałam, że mam wrażenie, jakby płynęła pomiędzy wielkimi, gigantycznymi smokami. Ale o tym innym razem. Jadę nakarmiona i silna po tych pobytach Ameryki Południowej. Troszeczkę też odżyłam po zimowym śnie, gdzie się troszkę zdrzemnęłam, to znaczy nie działałam nic, niewiele. Więc mam nadzieję, że też udźwignę tą sytuację, tą wielką próbę, jaką jest właśnie choroba matki partnera. I jadę właśnie z takim nastawieniem, że tym razem dam radę, tym razem podołam tej sytuacji, bo ostatnim razem nie dawałam rady psychicznie. Ja wsysałam tą całą energię tego domu, który miał jakąś bardzo dziwną, traumatyczną historię, gdzie ci ludzie dużo chorowali, dużo było złości. I ja to wszystko przepuszczałam przez moje ciało, ale podczas tej podróży dostałam informację od kosmosu, że nie chcę być już kanałem cudzego bólu, chcę być kanałem piękna i sztuki. I z takim nastawieniem tam jadę. W tym podcaście zamierzam jeszcze troszeczkę więcej o tym opowiedzieć. Właśnie co to znaczy być kanałem cudzego bólu, a co to znaczy być kanałem piękna. Na dzień dzisiejszy rozumiem to w taki sposób, że ja nie mam przez siebie przepuszczać emocji cudzych. To znaczy mam być empatyczna, mam je rozumieć, mam je współodczuwać, ale nie brać ich jako swoje. Że cudza depresja nie jest moją depresją. Cudzy ból nie jest moim bólem. Ja mogę asystować komuś, mogę go trzymać za rękę, mogę być przy nim, ale to nie musi być moje.
Więc to jest jeden z teraz ważniejszych dla mnie tematów rozważań i tematów nowej lekcji, czyli stawiania granic. I w tej chwili to będzie taka moja próba. Już troszeczkę opowiadałam o tym, jak dostałam taką informację, ale nagram odcinek, w którym opowiem o moich podróżach z roślinami mocy, różne psychodeliczne doświadczenia, podczas których właśnie dostawałam informacje z kosmosu na temat, co jest moją drogą. I dostałam tak klarowną tą odpowiedź, którą dopiero zaczynam rozumieć. Tak więc już od razu zdradziłam, nie, podcastu nie kończę. Przygoda moja też się nie kończy, po prostu będzie inna. Spróbuję w ramach tej przygody się ustabilizować i spróbuję rozwijać moje pasje, nie tylko pisanie i malowanie, ale właśnie te pasje dotyczące jakichś form uzdrawiania w stanie relaksacji, czyli hipnoterapia. Właśnie jutro idę na kolejny kurs, więc się cieszę. Nie mogę się doczekać. Praktykuję to już, więc zamierzam praktykować tego jeszcze więcej. Chciałabym zbudować jakieś miejsce w sieci i w przyszłości na żywo, gdzie możemy sobie wchodzić w turkusowe stany świadomości, w turkusową koherencję serca, duszy, umysłu i ciała. Bo w taki sposób w tej chwili widzę wizję turkusowych poranków, jako takiego miejsca spotkania z wewnętrznym oceanem. No i właśnie też chcę się skupić na nagrywaniu tego podcastu. No i chciałabym wejść też na kolejną ścieżkę, bo hipnoterapię traktuję jako taki przedsionek do dalszego rozwoju i rozważam studia psychoterapii transpersonalnej lub zorientowanej na proces, czyli również psychoterapii w odmiennych stanach świadomości i w moim przypadku w takich właśnie delikatnych, transowych, hipnotycznych, relaksujących. I chciałabym to jeszcze połączyć z kreacją, która jest moją krwią. I zastanawiam się, jak połączyć hipnozę z tworzeniem. Hypnopainting, hypnowriting, hypnoart. Jestem w tej chwili pełna nadziei, pełna planów, marzeń. A jeszcze w tej chwili właśnie się rozpoczęła wystawa, na której są moje obrazy. Więc to tak traktuję jak też jakiś rodzaj namaszczenia właśnie na tą drogę, żeby stać się kanałem piękna i sztuki. O czym jeszcze chyba będziemy kiedyś gadać. Jeszcze chciałabym powiedzieć, co jeszcze w podcaście planuję, bo oprócz dalej rozważań nad sobą, chciałabym jednak troszeczkę wyjść z siebie i wyjść bardziej do ciebie, dawać ci rzeczy, które mogą cię zainteresować, nie tylko inspiracja, ale dawać ci jakieś narzędzia, może czasem pomedytować, właśnie pooddychać.
ale również spotkać się z ludźmi, którzy mogą coś wnieść do twojego życia. Same mają jakieś narzędzia do wchodzenia właśnie w ten turkusowy stan umysłu. Ale ja mam takie coś właśnie w moim życiu, że jak mam jakieś plany, no to przychodzi tornado i mi plany wywraca do góry nogami. Kłody pod nogi, próby, przeszkody. I to jest zupełnie, zupełnie normalne. No i chciałabym wrócić do tematu właśnie, czy istnieje coś takiego jak kres, jak meta, że na przykład mam jakiś projekt, dajmy na to, dla mnie najprostszy to jest właśnie zrobić spektakl, bo tym się zajmowałam w przeszłości. Więc robię taki projekt, szykuję się do zrobienia tego spektaklu, potem jest tworzenie tego spektaklu, później ten spektakl ma premierę. No i jeżeli chodzi o teatr i spektakl, to na tym przygoda się nie kończy, ponieważ spektakl potem jest grany. Czasami przez wiele miesięcy, czasami przez wiele lat. I jeżeli pójdziesz na spektakl tego samego reżysera, z tymi samymi aktorami, ale na przykład w przeciągu roku, to możesz zobaczyć, że to jest już troszeczkę tak jakby inny spektakl, że pamiętałeś go zupełnie inaczej. Ten spektakl ewoluował. Aktorzy się zmienili, dokopali się do jakichś nowych znaczeń, rozwinęli swoje postacie. Ten spektakl dalej się rozwija. Zresztą reżyser nie kończy na tym spektaklu. Za chwilę zabiera się za kolejny, kolejny, kolejny. I tak samo jest z naszym rozwojem, kiedy dokopiemy się do jakiejś warstwy siebie, kiedy pozbędziemy się jakiejś swojej blokady, skoczymy na level wyżej, to za chwilę nam wyskakuje jeszcze coś spod tej góry lodowej, spod powierzchni, że jeszcze czymś warto by się zająć, jeszcze coś domaga się uwagi i następny krok w rozwoju. I tak możemy sobie skakać po tych levelach jak w grze komputerowej, a czasami spadamy w dół. Robimy 3 kroki do przodu i za chwilę 5 kroków do tyłu, do przodu, do tyłu. Albo jeździmy po spirali i wracamy ciągle do tych samych punktów. Ale za każdym razem jednak troszkę jakby inaczej. Troszkę jakbyśmy byli jednak bardziej uważni na to, co się dzieje. Jakbyśmy zauważali coraz więcej schematów. Ta zabawa tak jakby się nie kończy. Czy ona się kończy w momencie, w którym umieramy? Czy już wtedy mamy zaliczone właśnie wszystkie poziomy? Ostatnio coraz więcej zaczynam wierzyć w to, że nie, że to nie jest koniec. Nie, nie idziemy do jakiegoś nieba, może idziemy przez chwilę, ale że potem wracamy grać jeszcze raz, że to nie jest tak, że już meta, do widzenia, znikamy. Coraz częściej właśnie przekonuje mnie ta teoria, że wszyscy jesteśmy tą jedną wielką duszą, która wysyła te pomniejsze dusze do świata, żeby doświadczać, doświadczać. I z każdym życiem doświadczamy czegoś nowego, czegoś więcej. I właśnie pytanie, czego my mamy doświadczyć w tym życiu?
To też mnie bardzo uspokaja w kontekście tych wszystkich śmierci, które są dookoła, że to nie jest koniec zabawy. Jak na chwilę połączymy się z tą wielką duszą, poczujemy jakieś ukojenie, dostaniemy reset i od nowa coś nowego. A jak to jest, kiedy jest ten taki prawdziwy kres? Podobno jest, nie? Że gdy się w pewnym momencie jak tak przebudzimy i że ta dusza będzie miała coś, co się nazywa urzeczywistnienie. Ja tego jeszcze nie kumam dobrze, ale są nauczyciele, którzy to dobrze kumają, uważają, że już są właśnie na tym ostatnim levelu, że to jest ich ostatnie życie i teraz ich celem jest tak jakby doświadczyć tego najwyższego czegoś, tej najważniejszej lekcji i już tutaj nie wrócić. I wydaje mi się, że wtedy dopiero się zaczyna jakaś przygoda. Ale co to jest? Tego nie wiem. Ale jakoś miło mi o tym pomyśleć. Jakoś w tym momencie czuję taki rodzaj rozpuszczenia się. Nie czuję izolacji, a czuję właśnie to połączenie z tym oceanem dusz. Więc dzisiaj taki dziwny odcinek tych turkusowych poranków. Jeśli Ci się podobał ten odcinek, to oczywiście dawaj łapkę w górę w tych aplikacjach, w których słuchasz. Jest mi niezmiernie miło widzieć jakiekolwiek komentarze, słyszeć opinie. Można do mnie pisać. I jeżeli masz ochotę o czymś specjalnie posłuchać w tym podcaście, no to ja Cię zapraszam do współkreacji. Co to znaczy? To znaczy, że możesz do mnie napisać i powiedzieć, o czym chcesz posłuchać. Czy chcesz posłuchać właśnie o tych turkusowych stanach umysłu, chcesz troszkę medytacji, chcesz hipnoterapii, może chcesz jakiegoś specjalnego gościa, może chcesz o pracy z ciałem, może chcesz posłuchać o transformowaniu traum, może chcesz właśnie posłuchać o tych różnych magicznych doświadczeniach, a może ciebie interesuje tylko i wyłącznie przygoda, że chcesz sobie posłuchać o przygodach syreny, może chcesz coś podróżniczego, żebym ci opowiedziała o jakimś ładnym miejscu, w którym byłam, a może chcesz być gościem tego programu i chcesz ze mną porozmawiać właśnie o twoich praktykach, o twoich narzędziach. Nie mam w tej chwili żadnego formularza, w którym możesz to wszystko zapisać, więc dlatego zapraszam bezpośrednio do zgłaszania się na maila. A jak chcesz mnie wspierać jeszcze inaczej, chciałabyś dorzucić cegiełkę w postaci postawienia mi kawy, no to mi dorzuć na Buy Me Coffee. Link oczywiście w opisie tego odcinka. Więc serdecznie i bardzo turkusowo pozdrawiam. Do usłyszenia następnym razem z Sycylii.